Szanowni Państwo, pora rozstrzygnąć konkurs dziennikarski organizowany dla uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych oraz placówek oświatowych z terenu powiatu sochaczewskiego. Za chwilę poznamy laureatów, młodych dziennikarzy, laureatów dwudziestej pierwszej edycji już powiatowego konkursu dziennikarskiego, podkreślam, jedynego w powiecie sochaczewskim takiego konkursu, pod nazwą Jak zostać rzetelnym i interesującym dziennikarzem w epoce informacji. Od dwudziestu jeden lat ten tytuł przyświeca naszemu konkursowi i jak widać z powodzeniem. Organizatorem konkursu jest Starostwo Powiatowe w Sochaczewie, Wydział Promocji Kultury i Sportu oraz Szkoła Podstawowa w Budkach Piaseckich, która jest pomysłodawcą tego konkursu. Konkurs co roku odbywa się pod patronatem starosty sochaczewskiego Jolanty Gonta oraz pod patronatem medialnym Radia Sochaczew i portalu Tu Sochaczew. I co istotne, od kilku lat konkurs znajduje się na liście Kuratorium Mazowieckiego. To jest niezwykle ważne, bo laureaci konkursu, zwycięzcy tego konkursu mogą otrzymać dodatkowe punkty na świadectwie. Więc myślę, że to jest taki dodatkowy bonus mobilizujący do udziału w naszym konkursie.
W tym roku na konkurs nadesłano sześćdziesiąt sześć artykułów oraz dziewięć tytułów gazetek dziennikarskich po dwa egzemplarze. Udział w nim wzięło łącznie siedemnaście szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Kategoria gazetki. Trzecie miejsce. Widziadełko. Zespół Szkół Specjalnych w Erminowie. Drugie miejsce. Telegraf. Szkoła Podstawowa numer jeden w Sochaczewie. Pierwsze miejsce. Kopernikus. Szkoła Podstawowa w Szymanowie.
Proszę Państwa, dwadzieścia lat temu, bo dwudziesta pierwsza edycja, było na pewno łatwiej zostać tym rzetelnym dziennikarzem, bo mieliśmy mniej tych fałszywych źródeł, tych takich różnych nieprawdziwych informacji. Dzisiaj każdego dnia, z każdego miesiąca, z roku na rok jest o to coraz bardziej trudno. I fajnie, że podjęliście ten temat, że dla Was jest ważny, że, bo Wy być może w przyszłości będziecie właśnie wykonawcami, będziecie budować e, e, tą całą otoczkę, która jest związana właśnie z dziennikarstwem. Gratuluję wszystkim zwycięzcom, ale nie tylko tym, którzy zostali wyróżnieni i nagrodzeni, ale wszystkim, którzy podjęli ten temat, bo ten temat społecznie jest bardzo ważny, a myślę, że on jeszcze nabiera na swojej wadze.
Kategoria prace indywidualne szkoły ponadpodstawowe, trzecie miejsce Aleksandra Brzezińska, Zespół Szkół Centrum Kształcenia Praktycznego w Sochaczewie.
Drugie miejsce Nadia Czubacka, Liceum Ogólnokształcące imienia Fryderyka Chopina w Sochaczewie. Pierwsze miejsce Zofia Duplicka, Liceum Ogólnokształcące imienia Fryderyka Chopina w Sochaczewie. Grand Prix Natalia Dukalewska, Liceum Ogólnokształcące imienia Fryderyka Chopina w Sochaczewie.
Drodzy Państwo, ja chciałem podzielić się taką osobistą tutaj uwagą. Ja jestem po studiach dziennikarskich, więc te tematy są mi bardzo bliskie i zawsze śledzę również poczynania młodych dziennikarzy, jak tworzą, jak się rozwijają, jak wchodzą w ten zawód. Życzę Wam, żebyście mieli pasję, żebyście potrafili rozwijać różne formy dziennikarskie, żeby dla Was to była wielka przyjemność, bo naprawdę potrzeba dziennikarzy. Można powiedzieć, że teraz mamy czasy internetu, nie pamiętacie tego, co było wcześniej, bo już wychowaliście się w tym pokoleniu, ale wyobraźcie sobie taką sytuację jak teraz, chociażby śmierć papieża czy wybuch wojny. Dzięki mediom, dzięki internetowi wiemy za minutę właściwie, za dwie o tych zdarzeniach. Kiedyś taka informacja do grup ludzi, do społeczeństw docierała kilka dni, a może kilka tygodni i dopiero wówczas y, można było dowiedzieć się o ważnych wydarzeniach w świecie. Dlatego rzetelne informowanie, mówienie prawdy jest bardzo istotne i na dziennikarzach spoczywa naprawdę wielka odpowiedzialność w naszym dzisiejszym świecie, czego Wam życzę, żebyście się rozwijali i mogli ten zawód kiedyś z pasją i z wielką radością wykonywać. Dziękuję.
Prace indywidualne szkoły podstawowe. Trzecie miejsce zostało przyznane trzem uczestnikom. Tigran Sobolik, Szkoła Podstawowa numer trzy, Sochaczew, Nikola Rybacka, Szkoła Podstawowa w Śladowie, Wojciech Dragan, Szkoła Podstawowa w Iłowie. Drugie miejsce Maria Białkowska, Szkoła Podstawowa w Budkach Piaseckich. Pierwsze miejsce Julia Babulewicz, Szkoła Podstawowa w Wyczółkach.
Młodzież, twórzcie, piszcie, pamiętajcie o języku polskim, o pięknym języku polskim i piszcie rzetelnie. Dawajcie taki właśnie przykład rzetelności, prawdy. Prawda się obroni, a dziennikarz ma być prawdziwy i rzetelny. Kochani, życzę Wam samych, samych sukcesów i nie tylko na, w szkole podstawowej czy szkole średniej, ale myślę, że w dorosłym już życiu będziecie osiągać ogromne sukcesy. Bardzo dziękuję Wam za zainteresowanie tym konkursem, bo tak jak pan wójt powiedział, w epoce internetu to papier staje się trochę nudny, a okazuje się, że nie, że papier jest cierpliwy i bardzo lubi, jak się na nim coś tworzy. Bardzo, bardzo dziękuję.